Cześć, tu MacGuffin. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku każdy, kto wyjdzie na zewnątrz bez słuchawek, zostanie poddany kwarantannie na całe życie. Dzisiaj pokażę wam turecki serial z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pod tytułem Gorąca Głowa. Uwaga, spoilery! Pilnujcie się! Historia rozgrywa się w świecie zmagań z unikalną i przerażającą epidemią. Ta epidemia, która zadziwia naukowców i ekspertów przez ponad osiem lat, rozprzestrzenia się poprzez języki i mowę, uczyniając komunikację niebezpieczną. Głównym objawem choroby jest wysoka temperatura, ostatecznie zmuszająca chorego do mówienia niespójnie, pogrążając go w szaleństwie. W środku ostrożności ludzie stale noszą słuchawki, ponieważ choroba może być przenoszona poprzez słuchanie mowy zakażonych. Ci, którzy cierpią na chorobę, znaną jako paplanina, są szybko umieszczani w kwarantannie i przymusowo oddzielani od swoich rodzin, co wywołuje społeczne oburzenie i niepokój. Historia przedstawia Murata, lingwistę, którego życie zostało głęboko zmienione przez pandemię. Izolowany i samotny, mieszka z matką w mieszkaniu, a jego życie sprowadza się do serii ostrożnych rutyn. Codziennie Murat dokładnie sprawdza swoją temperaturę, rytuał, który podkreśla stały strach przed zarażeniem. Pewnego dnia uwagę Murata przyciąga Su, młoda kobieta zatopiona w książce na przystanku autobusowym. Czas zdaje się zatrzymywać, podczas gdy Murat jest oczarowany jej obecnością. Jednak moment zostaje przerwany, gdy zauważa jego przedłużone spojrzenie, zdając sobie sprawę, że go obserwuje. Murat niezręcznie krzyczy, że nie ma autobusu i szybko odchodzi, wracając do domu. Następnie, gdy Murat pomimo swojej niechęci opuszcza dom, aby kupić mydło dla matki, w supermarkecie natyka na starą kobietę, która nagle odwraca się i mówi niespójnie, jasnym znakiem paplaniny. Włącza się alarm ogłaszając obecność paplaniny i nawołując ludzi do natychmiastowej ewakuacji. W wyniku chaosu wszyscy uciekają oprócz starej kobiety i chłopca, który pozostaje bez słuchawek. Murat widzi, jak matka chłopca płacze na zewnątrz. Napędzany poczuciem odpowiedzialności Murat odważnie wraca do supermarketu, oddaje swoje słuchawki chłopcu i cudem unika zarażenia. Zaskakująco Muratowi udaje się uniknąć epidemii pomimo bliskiego kontaktu z paplaniną. Przeżywa wysoką temperaturę, ale ostatecznie dochodzi do siebie i wraca do domu nietknięty, trzymając w rękach mydło. Tymczasem Anton, wysoko postawiony urzędnik w A I, desperacko szuka rozwiązania dla pandemii. Napotyka na przeszkodę, gdy dowiaduje się, że nawet małe dzieci są podatne na chorobę. Jednak jego zainteresowanie rośnie, gdy dowiaduje się o incydencie z Muratem w supermarkecie. Zaintrygowany możliwością, że Murat może być odporny, Anton zagłębia się w nagrania z monitoringu. Aby dowiedzieć się więcej, on obserwuje, jak Murat upada w supermarkecie, ale później kontynuuje, jak gdyby nic się nie stało, pogłębiając zakłopotanie i ciekawość Antona. W innej części miasta Murat odwiedza dom przyjaciółki swojej matki w odpowiedzi na desperackie wołanie o pomoc. Syn przyjaciółki, ojciec Arifa, wykazuje objawy choroby, mówiąc bezładnie.
Arif, trzymając się nadziei, błaga Murata o znalezienie lekarstwa, wierząc w unikalne umiejętności Murata. Proponuje nawet współpracę z przyjacielem Murata, Osgarem. Jednak Murat informuje go, że Osgar nie żyje. Arif, sceptyczny co do śmierci Osgara, z powodu braku właściwego pogrzebu i braku ciała, planuje spotkanie z Arrolem, biznesmenem znanym z handlu informacjami. Arif mówi, że Arrol może rozwiać wątpliwości co do tego, czy Osgar faktycznie żyje i pomóc im w poszukiwaniach lekarstwa. W międzyczasie Anton głęboko angażuje się w śledztwo w tajemniczą sprawę słuchawki pozostawionej z dzieckiem w supermarkecie. Odkrywa, że słuchawki należą do Murata, lingwisty pracującego nad sprawą pandemii, który zniknął po katastrofalnym pożarze, który pochłonął życie jego zespołu. Zaintrygowany Anton intensyfikuje swoje śledztwo, zagłębiając się dalej. Anton odkrywa zapis o tym, że Murat odwiedził izbę przyjęć ponad dwanaście razy wysoką gorączką, korzystając z nagrań wideo ze sklepu wraz z termometrem. Anton potwierdza swoje podejrzenia. Murat jest odporny na pandemię. Wnioskuje to z faktu, że Murat przekroczył krytyczny próg czterech przypadków wysokiej gorączki. Istotnego odkrycia, biorąc pod uwagę dwanaście przypadków u Murata. W międzyczasie pod wpływem pewności Arrola co do przeżycia Osgara, Murat postanawia prowadzić dalsze śledztwo. Spotyka się z biznesmenem, który oferuje im dostęp do zasobów A I, pozwalając im niezależnie gromadzić informacje i oszczędzać koszty. Z nowym zapałem Murat śmiało przedostaje się do siedziby A I i kieruje się do centrum informacyjnego na dole. Tam Murat szuka imienia Osgara i na początku jest zaniepokojony, gdy znajduje zapisy wskazujące na jego śmierć. Kilka na obrazie sekcji zwłok, oczekując najgorszego, ale zaskakuje go nierozpoznawalna spalona twarz, bez identyfikowalnego tatuażu na nadgarstku. Brak tatuażu ożywia jego nadzieję, że Osgar może jeszcze żyć. Przed opuszczeniem Sci-Hub Murat impulsywnie wyszukuje swoje własne imię w bazie danych. Ku jego szokowi i niezadowoleniu odkrywa nagranie wideo z incydentu w supermarkecie, zdając sobie sprawę z potencjalnego zagrożenia tej informacji. Murat pospiesznie opuszcza pomieszczenie, niezdolny do usunięcia zapisu. Jego ucieczka wypełniona jest lękiem i naglącą potrzebą, wiedząc, że jego obecność w bazie danych A I I może prowadzić do niebezpiecznych konsekwencji. Wkrótce potem Anton, napędzany swoim istotnym odkryciem dotyczącym odporności Murata na pandemię, z entuzjazmem zbliża się do swojego przełożonego, aby podzielić się swoimi ustaleniami. Jednak jego podekscytowanie szybko zamienia się we frustrację, gdy jego przełożony odrzuca jego twierdzenia, przestrzegając przed rozpowszechnieniem niezweryfikowanych plotek. Podirytowany taką reakcją, jest zdeterminowany, by dalej podążać za sprawą. Anton postanawia samodzielnie podjąć kroki. Pozyskuje adres Murata domu jego matki, choć pod fałszywym nazwiskiem, i wyrusza z ludźmi, by schwytać Murata. Po przybyciu na miejsce przeznaczenia znajduje matkę Murata otwierającą drzwi, błędnie zakładając, że to może być jej syn. Jednak siły A I szybko wchodzą do domu, rozproszone po całym domu i kompleksie mieszkalnym, strategicznie ustawiają się, czekając na powrót Murata.
by uciec z pułapki. Niezauważona przez operatywów A I matka Morata subtelnie umieszcza wcześniej ustalony sygnał na oknie, dyskretny sposób komunikacji między nią a jej synem. Następnie spokojnie zapala papierosa i siada, utrzymując pozory opanowania pomimo napiętej sytuacji. Tymczasem Meret, który czekał na kolejny widok pięknej dziewczyny, którą zobaczył na przystanku autobusowym, wraca do domu. Podchodząc do swojego mieszkania, dostrzega sygnał od matki, zdając sobie sprawę z nadchodzącego niebezpieczeństwa. Waha się przy wejściu. Wewnątrz Anton i jego zespół z niecierpliwością oczekuje na przybycie Morata, gotowi do wykonania swoich starannie opracowanych planów. W momencie wewnętrznego konfliktu Morat zmaga się z decyzją o wejściu do mieszkania. Jego myśli krążą wokół pięknej dziewczyny i dochodzi do niego to, że jeśli wkroczy w pułapkę, może jej już nigdy nie zobaczyć. Ta myśl działa jak punkt zwrotny i w jednej chwili Morat decyduje się uciec w przeciwnym kierunku, co przysparza Antonowi niezadowolenia. Jego nagłe odejście zaskakuje Antona i jego ludzi i w ciągu kilku sekund tracą go z oczu. Z powrotem w domu Morata, Anton korzysta z okazji, aby zebrać rzeczy Morata do dalszych badań, mając nadzieję na zdobycie większych informacji na temat unikalnej sytuacji Morata. Morat wyruszył w poszukiwania Osgara, został zatrzymany przez siły A I, które żądają zobaczenia jego dowodu tożsamości. W momencie napięcia, gdy Morat nerwowo sięga po swój dowód, nagle wybucha bomba w pobliżu, zmuszając siły do rozproszenia się i pozostawiając Morata bez nadzoru. Korzystając z tej chwili, Morat udaje się w miejsce, gdzie sądzi, że może znaleźć Osgara. Jednak jego nadzieje zostają rozbite, gdy odkrywa, że Osgara tam nie ma. Podczas rozmowy z mężczyzną, który wykonał charakterystyczny tatuaż Osgara, Morat dowiaduje się, że od śmierci Osgara inni zaczęli imitować ten tatuaż, zmniejszając szanse na odnalezienie go. W międzyczasie Anton szczegółowo przegląda nagrania z nocy i znajduje nagranie, na którym Morat twierdzi, że nie jest w stanie bełkotać, nawet gdyby chciał. To odkrycie skłania Antona do natychmiastowego udania się do A I, aby podzielić się swoimi ustaleniami z kolegą. Jednak po przybyciu informują go, że jego szef Phil czeka na niego na konfrontacyjnym spotkaniu. Phil surowo nakazuje mu się wycofać ze sprawy. W międzyczasie Morat znajduje pocieszenie w rozmowie ze starym człowiekiem, który oferuje mu napój. W trakcie tego momentu stary człowiek próbuje złagodzić poczucie winy Morata za tragiczną śmierć jego żony, która nastąpiła po zakażeniu podczas pandemii. Zapewnia Morata, że to nie była jego wina. Morat słucha w milczeniu, ostatecznie dzieląc się swoimi planami i wyruszenia do szóstej strefy w swojej nieustępliwej podróży w poszukiwaniu Oscara. Wkrótce potem Morat zwraca się o pomoc do Arrola, człowieka wprowadzonego mu przez Ara. Arrol jest znany z gotowości do zrobienia czegokolwiek za pieniądze, a Morat potrzebuje go do stworzenia fałszywego dowodu tożsamości. Umawiają się na spotkanie następnego dnia. Następnie Morat odwiedza dom Ara, gdzie wyraża swoją determinację znalezienia Oscara, ich wspólnego celu znalezienia lekarstwa na epidemię. Zanim odchodzi, babcia Ara hojnie obdarowuje go pewną sumą pieniędzy, podczas gdy jego matka, nie mając gotówki, daje mu swój naszyjnik jako znak wsparcia. Jednak ich ruchy nie umykają uwadze. Jeden z ludzi Antona dostrzega Murata i natychmiast informuje o tym Antona, który rozkazuje swojej drużynie dyskretnie go śledzić. Następnego dnia Morat spotyka się z Arrolem, Zgodnie z planem, aby odebrać swoją fałszywą tożsamość. W trakcie transakcji Arol otrzymuje alert o tym, że siły A E I zbliżają się do ich lokalizacji. W panicznym pośpiechu uciekają skutecznie, unikając Antona i jego drużyny, którzy później przeszukali magazyn, ale niczego nie znaleźli. Z nowym fałszywym dowodem tożsamości w ręku Morat kieruje się do stacji metra, zmierzając mniej monitorowaną szóstą strefę. Bezproblemowo przechodzi początkową kontrolę bezpieczeństwa, używając fałszywego dowodu. Jednak jego poczucie bezpieczeństwa jest krótkotrwałe, gdy strażnik zaczyna być podejrzliwy, rozpoznając twarz Morata z plakatów poszukiwanych w metrze. W przypadkowym zwrocie akcji Sul, za którą Morat tęsknił, nagle pojawia się przed nim, co wprawia go w zdumienie i radość. Całuje go wprost na stacji metra, co wprowadza moment zamieszania dla ścigającego strażnika. To nieoczekiwane spotkanie sprawia, że Morat czuje się ekstatycznie. Trzymając się za ręce, kontynuują podróż metrem, wyruszając na ścieżkę pełną niepewności, ale zjednoczeni w ich niespodziewanym połączeniu. Morat i Sul, opuszczając przystanek autobusowy, przemierzają przez groźne obszary, aż znajdują ustronne miejsce na dachu, gdzie mogą rozmawiać prywatnie. Na dachu Morat, zajęty swoją misją znalezienia Osgara, jest gotów odejść, gdy Su nalega, aby pozostał na posiłek. Podczas rozmowy dowiaduje się jej imienia, a on wyraża swoją wdzięczność za jej wcześniejszą pomoc. Su ujawnia swoje prawdziwe zamiary. Świadomie podążała za Moratem, mając nadzieję zwerbować go do swojego zespołu P jeden, który dedykowany jest znalezieniu lekarstwa na pandemię. Zaskoczony tą rewelacją Morat opuszcza ją, nie pozwalając jej dokończyć wyjaśnień. Później Morat wraca do domu, który dzieli ze swoją żoną, gdzie zalewają go wspomnienia, gdy przechadza się przez każde pomieszczenie. Tego wieczoru śni mu się, jak jest rozdarty między swoją żoną a Sul, symbolizując jego wewnętrzny konflikt. Następnego ranka poszukiwania Ozgara przez Morata przybierają niespodziewany obrót, gdy zostaje porwany przez zamaskowane jednostki, które pytają go o jego tożsamość i związki z A E I. W tym kluczowym momencie Sul interweniuje, zapewniając, że Morat nie jest za A I i podąża za własnym celem. Morat przekonuje ich o swoich zamiarach i zgadzają się podzielić informacjami, jeśli spotkają się z Ozgarem. Sul następnie zabiera Morata do studia, gdzie pracuje i po przeprosinach za wcześniejsze nieporozumienie prowadzi podcast. Audycji omawia okrutne praktyki A I, odnosząc się do niesprawiedliwej śmierci swojego chłopaka. Kończy podkreślając znaczenie znalezienia lekarstwa, które zakończy kryzys. Tymczasem Anton wycofuje się do swojego domu, gdzie jego żona i syn są izolowani w piwnicy z powodu pandemii. Podczas pobytu tam Anton czuje się, że jest obserwowany. Po dochodzeniu nie znajduje nikogo. Nieświadomy, że agent prawej ręki Fira podstępnie go obserwuje z ukrycia. Gdzieś indziej podróż Morata i Su przez zainfekowane pandemią ulice miasta trwają. Idąc ulicą w centrum miasta, Morat demonstruje swoją niezwykłą odporność na pandemię, krótko zdejmując swoją słuchawkę, pokazując, jak jego czaszka się nagrzewa, nie doświadczając przy tym typowych objawów. Ta unikalna zdolność intryguje Su, która dostrzega potencjał w odporności Morata. Tego wieczoru Morat zostaje w studiu Su. Budząc się, następnego ranka zauważy, że jest otoczony przez zespół, o którym wspomina. Członkowie zespołu przedstawiają się i proszą o pomoc Morata. Początkowo nieśmiały Morat przychyla się do pomysłu, Gdy Su zapewnia go, że dołączenie do zespołu może pomóc mu w poszukiwaniach Osgara. W ramach trwających poszukiwań Osgara Morat i Sul trafiają na hotel wyświetlający symbol, z którym Morat kojarzy Osgara. Decydują się zbadać sprawę, wchodząc do hotelu i starając się uzyskać audiencję u szefa hotelu. Jednak ich spotkanie szybko staje się niebezpieczne. W chwili szybkiego myślenia Morat wykorzystuje swoje doświadczenie z przeszłości i wiedzę na temat nagrywania głosów, oferując szefowi rzadką taśmę. Ten ruch imponuje szefowi, rozpraszając napięcie i dając im szansę usiąść i spokojnie porozmawiać. Kiedy Morat i Su są właśnie gotowi wyjaśnić swoje poszukiwania Osgara, rozmowę przerywa kobieta wchodząca do pokoju, która ma dostarczyć przedmiot i odebrać płatność. Po jej wyjściu szef zachęca ich do kontynuowania. Morat i Su ujawniają swoje poszukiwania osoby związanej ze znakiem, który posiadają. Ku ich zaskoczeniu szef informuje ich, że kobieta, która właśnie wyszła, przyniosła ten symbol do hotelu. Szybko reagując, Morat i Su spieszą na zewnątrz, aby złapać kobietę, ale jest już za późno. Odjeżdża samochodem, nie okazując zainteresowania rozmową z nimi. To przegapione spotkanie pozostawia Morata i Sul z większą ilością pytań niż odpowiedzi, podczas gdy kontynuują dalej swoją podróż w niepewnym i niebezpiecznym świecie. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.